Było trochę za dużo tej pomocy chyba. Co to się w ogóle na bocie kurwa dzieje? Lulu z Pike'iem? No nie, nie, nie. Nakurwiamy ją. No chodź tu! Mam cię, kierwka. Jak ja chyba pokczampuję. Jak ja chyba morduję, człowieniu, jak to chyba jest 1v3. Chyba wyjaśniane jest na grubo. Łatwa gra komputerowa. O nie, no weź mnie nie stunaj, laska. Dobra, easy. Dobra, S. Dobra, S. Dobra, S. Czego ta Lulu nie otrzymała mojego obrażeń od ataku? Papa duru duru, papa duru duru, a pi pi pa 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 para para pa pi pi po. Jak oni chyba są robieni 1v2. Jak pingujesz, to może chodź, gościu, co? <laughs> Łatwo. My się słapnąć musimy. Dobra, bo on się właśnie wykutwia. No o kierwa! <laughs> Piękna jest giereczka. Ojej, nie za dużo ich? Nie no, poczekaj, bo ich tam jest trójka, nie dwójka, spokojnie.
Nope.
Nie no, czwórka to trochę za dużo. Jak on chyba... Nie no, gdzie jest autoatak od towera? Come on. Nie no, ja tam nie chcę iść, jebać. Dobrze, Mundo mu robisz tam. Wow, lol, piątka na dole. Chyba darmowy turecik jest oddawany. Nie no, co tu się odkutwia?
Jak oni chyba są wyjaśniani, here. Ej, no dlaczego on mnie stunuje? No chyba coś mu się pomyliło, kierewka. Jak my im chyba bazę rozbieramy, here. Mundo, chodź tu, kierewa. Ty, a wiesz co? Wiesz, że ja kurwa jak gram w ligo, to gram na monitorze wyłączonym? Na słuch gram. No, Stereo 7.1. HDD, SSD. No nie, no ale że ja stuna dostałem? Że coś im się chyba pomyliło? Nie no, ale że im się coś pomyliło? Dobrze wyjaśnieni. No chodź tu, chodź tu, chodź tu. Jak ona mi mana dała na skilla, jak ona chyba ma 50 IQ. No po co ten Herald? Co ty robisz, gościu? Nie no, dużo ich tu trochę jest na midzie. Dlaczego Nasus nie splituje? Dlaczego nie gramy 1-3-1? Dlaczego team uprawia trolling? Czemu oni nie zrobili Barona? 5 na 2 byli przecież. Czemu Trenda się tepa na bota, jak tam nikogo nie ma? Co to się dzieje w tej dywizji? Ojej, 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 ojej. Nie strasz, nie strasz. Nie no, jak ja ich chyba morduję. Ej, no weź mnie zostaw, ty. Nie no, chodź tu. Dobra, wyjaśnienie. Jak ja chyba professional AD carry, co? Ty, jak my tu się wyjebiemy wszyscy zaraz. Dawać tą lulkę. Oj, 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 oj. Nie no, ale chyba mnie zostaw, gościu, co? Chyba wygrywane. Pójdźcie tego towersa normalnie na pyrę. Łatwo, jak ja chyba ace'em jestem. Nie no, poddajemy się normalnie.
Nie no, ale że może by umarli? O! Jeszcze bym ich wyjaśnił. Dawaj, skończymy tę gierkę komputerową. Dlaczego Loczka rekonektuje? Co ona robi? Locha, nie pitol. O nie. <laughs> Pike. No kończcie giereczkę, no nie czekajcie na Viagrana, aż wstanie. Kończcie giereczkę, macie Nasusa, który one-shotuje Nexusa. Kończcie, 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 kończ to. To za troll jebany. Co on robi? No to jest co za pieseł. Jak byli 2 na 3, to nie chciał skończyć, a jak kurna... Co za troll jebutny. Kolejny troll, co on tu robi? Dobra, on kurwa kieruje. Czemu mi nie powiedział, że się bije? No lecisz Nasus, piesus. <laughs> O gość. Chyba mu ult trochę nie siadł. Nie no, kończymy giereczkę generalnie. Nie no, umarłabyś może, Here. GGWP chciałem napisać.